Za oknem tańczy biały puch, w kominku cicho płonie duch, choinka błyszczy w blasku świec, a w sercu tyle ciepła jest, prezenty skryte w cieniu gwiazd kolędy niosą dobry czas, a kiedy blisko ktoś nam jest, to święta mają swoją treść. Niech spadnie gwiazdka prosto z chmur, spełniając mały, cichy cud. Magia świąt znów woła nas, rozświetla każdy zimny czas, niech płynie światłem każdy dzień, gdy w dłoniach trzymasz piękny sen. Ho, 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 ho. Już święta są, niech radość płynie w każdy dom, magia świąt znów woła nas, rozświetla każdy zimny czas. Ho, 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 ho. Prezenty skryte w cieniu gwiazd kolędy niosą dobry czas, a kiedy blisko ktoś nam jest, to święta mają swoją treść. Niech spadnie gwiazdka prosto z chmur, spełniając mały, cichy cud. Za oknem tańczy biały puch, w kominku cicho płonie duch, choinka błyszczy w blasku świec, a w sercach tyle ciepła jest. Magia świąt znów woła nas, rozświetla każdy zimny czas, niech płynie światłem każdy dzień, gdy w dłoniach trzymasz piękny sen. Ho, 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 ho. Już święta są, niech radość płynie w każdy dom, magia świąt znów woła nas, rozświetla każdy zimny czas. Ho, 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 ho. Magia świąt znów woła nas, rozświetla każdy zimny czas. Magia świąt znów woła nas, rozświetla każdy zimny czas, niech płynie światłem każdy dzień, gdy w dłoniach trzymasz piękny sen. Ho, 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 ho. Już święta są, niech radość płynie w każdy dom, magia świąt znów woła nas, rozświetla każdy zimny czas. Ho, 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 ho.